Natomiast najważniejsza rzecz, jaką musisz teraz ogarnąć, to to, że musisz przekonać swoją żonę do ogrzewania podłogowego w całym domu. Bazując na tym, jakie są plany twojej gminy, czy w zasadzie twojego powiatu, co do tego, w jaki sposób będziesz mógł ogrzewać swój dom, na przestrzeni kilku lat nie będziesz mieć możliwości grzania kotłem na paliwo stałe. Dodatkowo, z tego co przeanalizowałem, jeżeli chodzi o gaz, w Twojej okolicy nie ma planowanej nitki. Dlatego może trochę potrwać, zanim ta inwestycja się pojawi i rzeczywiście będziesz mieć dostęp do tego paliwa. Przeanalizowałem również Twoją działkę pod kątem ewentualnego zbiornika na gaz w płynie. Niestety w obrębie swojej działki masz obszar, który jest aktywnym osuwiskiem, dlatego wątpię, żebyś dostał pozwolenie na montaż takiego zbiornika. Jedynym źródłem ciepła, które bezproblemowo zamontujesz i będziesz mógł z niego korzystać, to na chwilę obecną pompa ciepła. Dlatego też, żebyś nie musiał pakować się w urządzenie, które będzie w stanie ogrzać Twój dom przy założeniu, że masz zarówno grzejniki, jak i podłogówkę, musisz przekonać żonę do ogrzewania podłogowego na całej powierzchni domu. Dzięki temu będziesz mógł zejść z parametrem ogrzewania do około 35 stopni, a to spowoduje, że nie będziesz zmuszony kupować drogiej pompy ciepła, tylko w zupełności wystarczy jakiś tańszy egzemplarz. Na całości oszczędzisz kilka, kilkanaście tysięcy.